Zdarza się, że otwierasz rano drzwi, spiesząc się do pracy i już wiesz, że tego dnia na pewno nie zdążysz na czas. Ale nie dajesz za wygraną w nadziei, że szef ma ten sam problem. I gdy wreszcie uda się wszystko ogarnąć, dowiadujesz się, że na jutro zapowiadają następną śnieżycę.
To mamy ładny piątkowy poranek, to znaczy zapowiada się ładny. Trochę śniegu nam spadło. Maszyna już gotowa. No tyle jest śniegu po ostatnich opadach. Drogę, ulicę już odśnieżyli i zaraz będziemy się zbierać w tamtym kierunku.
Idzie luty, podkuj buty, głosi staropolskie przysłowie. W kanadyjskiej wersji tego powiedzenia głównym bohaterem jest świstak Marmot, który butów co prawda nie nosi, ale według wierzeń ludowych ma ogromną władzę sprawczą. To on decyduje o długości zimy w tym kraju, a decyzję podejmuje co roku drugiego lutego, czyli w oficjalny Dzień Marmota.
Jeżeli tego dnia marmot wyjdzie z nory i zobaczy swój cień, to znaczy, że zima będzie trwała jeszcze sześć tygodni. A jeżeli cienia nie zobaczy, to wiadomo, że wiosna jest już tuż, tuż. Oczywiście większość Kanadyjczyków zawsze oczekuje rychłej wiosny, ale w tym roku marmot okazał się bezlitosny i zapowiedział nie tylko długą zimę, ale do tego jeszcze bardzo śnieżną i mroźną. I słowa dotrzymał. Kilka dni później, trzynastego lutego, na stołeczny region Kanady spadło trzydzieści centymetrów śniegu, a osiemnastego lutego dosypało kolejnych czterdzieści centymetrów. W praktyce takie świeże czterdzieści centymetrów z jednej nocy wygląda tak. Na szczęście w Kanadzie nie tylko świstaki są słowne i skuteczne. Równie skuteczne i sprawne są służby drogowe, które nie dają się świstakom zaskoczyć. Z reguły następnego dnia po śnieżycy główne arterie miasta są już przejezdne. Przejezdne są także główne ścieżki rowerowe i większość chodników, choć ich odśnieżanie następuje dopiero po odblokowaniu głównych dróg. No właśnie, ścieżki rowerowe są głównym bohaterem tego odcinka, ponieważ zimą ciężko jest jeździć rowerem po ulicy. Nie jest to niemożliwe, ale ogromnie niepraktyczne, głównie ze względu na pozostałości po spychaczu, które gromadzą się na poboczu, czyli tam, gdzie normalnie byłby pas dla rowerów. Poza tym, po śnieżycy, podczas gdy drogowcy uwijają się przy udrażnianiu ulic, kierowcy skazani są na spore spowolnienie ruchu i okazałe korki, co wprawia ich zawsze w bardzo zły nastrój, więc lepiej jest zejść im z drogi i nie narażać się na nieprzyjemności. Alternatywą dla rowerów są więc chodniki, wszak piesi, choć też wnerwieni, to jednak roweru nie przejadą. Mogą go co najwyżej skopać. Jeżdżenie rowerem zimą ma tę zaletę, że na ścieżkach nie ma tłoku. Prawdę mówiąc, przez pozostałą część roku ścieżki przesadnie zatłoczone też nie są, ale muszę uczciwie przyznać, że ruch jest na nich zdecydowanie większy. Coraz więcej jest też zwolenników dojeżdżania na rowerach do pracy, szczególnie w porze letniej. Tradycyjnie w regionie ottawskim sezon rowerowy zaczyna się pierwszego maja i trwa nieprzerwanie do końca listopada lub pierwszego śniegu, w zależności od tego, co nadejdzie szybciej.
Na początku grudnia liczba rowerzystów drastycznie spada, ale nigdy nie dochodzi do absolutnego zera. Powodów ku temu jest kilka. Pierwszy to niewątpliwie długość dnia. Może słowo długość nie jest tu najlepiej dobrane, ponieważ tak naprawdę dzień jest coraz krótszy, ale chodzi o to, że pod koniec listopada wyjeżdża się rano po ciemku i wraca do domu też po ciemku. I taki stan trwa mniej więcej do połowy stycznia. Innym powodem jest sól na ulicach, zamarzająca woda w bidonach i tym podobne niedogodności. W moim przypadku dojazd do pracy rowerem trwa około trzydziestu minut w optymalnych warunkach pogodowych. Do przebycia mam trochę ponad dwanaście kilometrów. Większość przejazdu odbywa się po typowych ścieżkach rowerowych lub na wyznaczonych dla rowerów pasach. Jedynie pierwsze dwa kilometry spędzam na zwykłych ulicach osiedlowych, ale ruch w tych miejscach jest niewielki, a prędkość ograniczona do trzydziestu kilometrów na godzinę. A gdy już dotrę do sieci ścieżek rowerowych, to mam do wyboru kilka opcji w zależności od nastroju i czasu, jakim dysponuję w danym dniu. Mogę przemieszczać się w pejzażu tylko i wyłącznie miejskim, blisko ulic i ich tradycyjnego rannego zgiełku, lub mieszanym, czyli z dala od ruchu miejskiego, zagłębiając się w zieleń okolicznych parków i łąk. Zimą, ze względów praktycznych, pozostaję na trasie pierwszego typu, czyli blisko cywilizacji.
W tym odcinku nagrałam początek mojej zimowej trasy do pracy rowerem w najbardziej miejskiej wersji. Film ten zakończę w mniej więcej połowie drogi, a drugą połowę pokażę przy innej okazji. Wszak jeżdżenie rowerem zimą jest wielką frajdą, gdy się to przeżywa, ale zdaję sobie sprawę, że oglądanie takiego filmu może już nie być tak samo ekscytujące, zatem nie będę przeciągać. A jeżeli macie ochotę lepiej poznać okolice kanadyjskiej stolicy z rowerowej perspektywy i nie tylko, to zapraszam na kolejne odcinki.
Tak wygląda sprzęt po powrocie do domu, czyli bardzo brudny, oklejony taką słoną mazią po rozpuszczonym śniegu. Serce się kraja, jak się patrzy na, no na to, jak to wygląda. Ten, ten rower ma niewiele przebiegu jeszcze, a o zima ma swoje prawa, więc teraz trzeba go będzie umyć. Przy okazji pokażę baterię, która jest ubrana w takie, takie ubranko, bo po prostu lepiej to znosi w tych temperaturach, a dzisiaj było, no rano było około minus, e, nie pamiętam, bodajże czternaście, odczuwalne siedemnaście z wiatrem. No a teraz jest troszkę lepiej już, chyba minus siedem, musiałabym sprawdzić.